Zwykle w bitwie lepsze i gorsze, coś tam zaśpi. Ja nawet kiedy komentuję bitwę jakichś fioletów, to można zobaczyć przecież, że oni też nie grają idealnie. Analiza jest ostra i ma wyciągać błędów tyle, ile da radę. To jest analiza, a nie chwalenie. Jak pięknie zagrałeś. Chwalenie będzie, jak będzie idealnie zagrana bitwa, a takich niestety prawie nie ma. Więc absolutnie tutaj, moi drodzy, nie można powiedzieć, że wiecie co. Będziemy tylko zachwalać. Okej, zacznę od tego, że pojechanie na tej mapie w to miejsce jest dla mnie najczęściej błędem. To, co robi Su, to jest oczywiście katastrofa. To, co on zrobił, to jest... <laughs> To nawet ciężko to nazwać błędem, to jest wielbłąd. Dobrze zrobisz, jeśli, jako że nie ma arty, możesz ustawić się w tym miejscu. Nie ma arty. Możesz także uciec tam i te dwie taktyki będą moim zdaniem opłacalne. Decydujesz się na tą popularniejszą taktykę, czyli ucieczkę na kapa. Ja uważam jednak, że teraz użycie dopalacza było średnio opłacalne. Trochę się ich pozbywasz moim zdaniem przedwcześnie. O, teraz tym bardziej bym nie użył dopalacza. Uważam, że bardzo niepotrzebnie użyłeś tyle tych dopalaczy. Niepotrzebnie. Teraz dopalacz już, zobacz, jest nieużyty. Dobry strzał oczywiście, nie mówię, że nie. Chodzi o ten szczególnie ostatni dopalacz. No tutaj strzelamy sobie we wrogów, którzy dojeżdżają. Też ja od razu powiem, jak ja rozgrywam bitwę na tej mapie. Moje bitwy na tej mapie wyglądają zawsze prawie tak samo z tej strony. Zawsze na początek jadę w to miejsce, czyli tutaj, mierzę na przejazd, tak też bym zagrał bezetą. Jeśli nie mogę nic zrobić, jadę tu, jeśli lodowiec jest utrzymany. Utrzymany. Jeśli jest nieutrzymany, wracam w to miejsce. Bo to daje ci szansę dać strzał tutaj, prawda? Plus wycofujesz się, a ty teraz miałeś kiepski start, nic nie zrobiłeś i teraz robisz. A mi chodzi o to, żebyś na początku mógł zrobić i potem mógł robić, rozumiesz? A nie tylko od środka bitwy robisz damage.
Dobra podzielność uwagi, trochę z lewej strzały, z prawej, to jest super, oczywiście. W ten sposób pomagasz też tym, którzy są na bananie w sektorze H2. Kolejny łatwy czołg do zdjęcia. Widać, że czujesz się pewnie w tym miejscu, świetnie je znasz, wiesz, gdzie wychylić, to nie jest normalne. Nie każdy tak gra, niektórzy stoją jak boty, nie wiedzą, jak wychylić. Ty wiesz, jak to zrobić. Bardzo dobra znajomość mapy i pozycji. Niestety mapa będzie zmieniona i takie wyciągi nie będą niedługo możliwe, więc pamiętajcie, że te wyciągi wkrótce się skończą. Ta mapa będzie potężnie przerobiona. Dolna płyta. Także doceniajmy te wyciągi, bo niedługo będzie ich koniec. Vipera jest tyłem, ale Bizonte ważniejszy. Ważniejszy. Wyżej. No, pięknie. Nie za nisko, bo wtedy gąsienice pochłaniają damage. No, sytuacja została opanowana w bardzo łatwy sposób. Zagrałeś jak profesor. Poza początkiem, który był dla mnie taki trochę, no mówię, przespany. O, i teraz właśnie bym chciał użyć dopalacza, co nie? Żeby dogonić te ostatnie czołgi, dojechać do nich przed sojusznikami twoimi. Bo może być tak, że IS-3 teraz wykorzysta swoją szybkość i będzie szybciej w stanie zrobić damage. No, niestety wpadł pod Su. Niestety, oczywiście. Wcale nie mówimy tego z sarkazmem, absolutnie. No, niestety, górna płyta Centuriona Raka nie jest miękka. No, trochę pozycja nieciekawa, no bo tak naprawdę utknąłeś. Raszowanie Su-130PM to nie jest najlepszy plan na świecie. Nie oszukujmy się, ale to Su jest w stanie nam spokojnie zagrozić ze swoją penetracją tam 320, to możecie porobić. No, coś takiego nie jest dla mnie bezpieczne na Su akurat. No właśnie, o tym mówiłem, że to nie było dla mnie bezpieczne. To jest strzał, który może zadecydować o wyniku bitwy. Miałeś niesamowite szczęście, że to weszło. I pecha, że nie polosowało. No, spodziewam się, że rak będzie jechał od wody. Od strony wody. Tak jest. Tu się też bym go spodziewał. Nie! Został tam. Okej, taki drewniany to jest rak. Ło, ale prezent! Hellcat. W tej sytuacji konkretnej to jest łatwy damage. To jest łatwy damage. To jest pokarm.
Zostawiłeś STRV-a. Su strzeliło. Dość skrajny scenariusz został wybrany przez bohatera, czyli obrona półki. Umówmy się, że rywale nie muszą atakować, nie są zobligowani do tego przy ich stanie życia. Nie zdziwiłbym się, gdyby ta bitwa zakończyła się remisem. Jeśli oni zaatakują, to jest prezent. Absolutnie nie spodziewam się, że oni zaatakują, choć jako, że tą powtórkę wysłałeś, no to pewnie zaatakują. Bardzo dobra decyzja. Ostrzelę najpierw Su, ponieważ ma ciebie w alfie. 510. 520, 530, takie damage może spokojnie. 600 możą polosować, co? 500, 500 około średnio zwykle losuje. Rak potrzebuje przynajmniej dwa strzały, średni damage 230, a zwykle losuje trochę mniej, szczerze mówiąc. Przebił cię. No i kończysz go. Git. Git, jak najbardziej. Prezent, tak jak powiedziałem, no zrobili ci niespodziankę taką. Wyjechali i dali się porobić. Alfino Kokosino. Również witam serdecznie, siemanko. Buenos dias. Alfino Kokosino. SHPTK był na jak najbardziej oku graczy i była opcja niedawno go kupić. Była taka opcja. Teraz niestety nie ma go w sprzedaży. I to była ostatnia powtórka, którą od was dostałem, moi drodzy. No i co ja mogę powiedzieć? Wprost. Były to bardzo dobre bitwy, jeśli chodzi o wyniki. Taka jest prawda. Wysłaliście wszystkie bitwy fajne, fajne wyniki. Natomiast niektóre były takie, że trochę się można przyczepić, co nie? I to dobrze. I to dla was bardzo dobrze, bo nie zależy mi na tym, żeby was chwalić tylko. Chwalić, ale też wyciągać wnioski z błędów, prawda? Więc chyba się wszyscy powinni cieszyć, że zawsze coś tam powiedziałem. No. Także dziękuję bardzo oczywiście za dzisiejszy stream, moi drodzy, i zachęcam was do sprawdzenia oferty naszego sponsora kanału, czyli STS. Jak widzicie zresztą,